Zastosowanie przekształceń algebraicznych. Teraz będą do rozwiązania nierówności. Wszystko na takiej samej zasadzie jak równania w zadaniu wcześniej. No taka zmiana, że są to nierówności. Poza tym zasady wszystkie te same, to co omawiałam w drugim zadaniu, o tych zasadach, o których mówiłam, to tutaj wszystko to samo, tylko jest to zamiast równania po prostu nierówność. Więc tutaj jak mamy tą pierwszą do rozwiązania, no to tak samo jak wcześniej. Wiemy, że musimy najpierw podnieść do kwadratu, zanim będziemy odejmować czy mnożyć razy 4. Dlatego najpierw musimy rozpisać te wzory skróconego mnożenia, te różnice do kwadratu. No i w związku z tym, że najpierw musimy te wzory skróconego mnożenia rozpisać, a przed nawiasami zawsze patrzymy, co jest, bo jeżeli przed nawiasem jest liczba albo minus, to to, co rozpisuję z tego wzoru, tą sumę, jak będę mnożyła albo będę odejmowała, to muszę ją wziąć w nawias. Tą sumę, którą uzyskam z tego rozpisania tych wzorów. Dlatego muszę tutaj to rozpisywanie brać w nawiasy. W nawiasy tego rozpisywania wzoru skróconego mnożenia nie biorę, tylko wtedy jak nie ma nic przed nawiasem albo jak jest plus. A w takiej sytuacji muszę rozpisywać w nawiasie. Także piszę sobie czwórkę, no i rozpisuję ten wzór skróconego mnożenia, to jest różnica do kwadratu. Także otwieram sobie nawias, daję pierwsze do kwadratu, czyli tutaj zgodnie z tym wzorem, czyli x do kwadratu to jest x kwadrat, następnie przepisuję ten znak, czyli minus, następnie wykonuję mnożenie 2 razy x razy 3, czyli to jest 6x, zawsze potem ten ostatni znak to jest plus i 3, jak dam do kwadratu, to robię takie działanie w pamięci już, nie zapisuję, że to jest 3 kwadrat, tylko to będzie plus 9. Zamykam nawias, przed kolejną różnicą do kwadratu mam znowu właśnie minus, czyli tą sumę, którą tutaj uzyskam, będę odejmowała, a jak coś robimy z sumą albo różnicą, czyli odejmujemy albo mnożymy, to dajemy w nawias, dlatego znowu otwieramy nawias i ten wzór rozpisujemy w nawiasie, czyli pierwszy do kwadratu to 2x do kwadratu to jest 4x kwadrat. Piszemy ten znak, czyli minus, następnie mnożę 2 razy 2x to jest 4x i jeszcze razy 5 to jest 20x i wpisuję plus i to drugie do kwadratu, czyli 25, zamykam nawias i większe równe 2. Tutaj jeszcze raz przypomnę, gdyby ktoś nie oglądał tego zadania wcześniejszego, że tutaj, żeby to rozumieć, co ja tutaj robię i żeby to było jasne i żeby to dobrze szło, to jest ważne, przynajmniej w tego typu przykładzie, żeby umieć dobrze rozpisywać wzory skróconego mnożenia. To było Temat wcześniej. Ja też to tłumaczyłam, jeszcze nie nagrałam wszystkich zadań na ten moment, ale tam już sporo jest, także najpierw trzeba mieć wprawę w rozpisywaniu tych wzorów skróconego i dopiero wtedy jest szansa, że tutaj nam coś wyjdzie, bo jeżeli jest problem z tymi wzorami, to najpierw polecam sobie rozpisywanie wzoru skróconego mnożenia poćwiczyć, a potem dopiero robimy takie działania. No i teraz wyszła nam taka nierówność. Jak mamy nawiasy, no to najpierw się ich pozbywamy, czyli jak jest czwórka przed nawiasem, to wymnażamy wszystko razy 4. Jak jest minus przed nawiasem, to przypisujemy z przeciwnymi znakami niż to, co tutaj jest. Czyli jak 4x ma plus, no to daje minus, minus 20x piszę plus 20x, a jak mam plus 25, to piszę minus 25. Czyli zawsze zmieniamy znaki na przeciwne, jak jest minus przed nawiasem. Czyli tutaj tak zrobiłam, jak mówiłam przed chwilą, większe równe 2. Widzimy, że to przy x kwadracie nam się tutaj ładnie skróci, ta minus czwórka z czwórką. Dlatego to dałam na szaro i tutaj to nam znika. Przepisuję to, co nam zostało, no i potem to, co z x-ami dajemy na jedną stronę. Tutaj właściwie wszystko z x-ami już mamy po lewej, więc wykonuję działanie. Minus 24x plus 20x to jest minus 4x. Z tych liczb tutaj nam wyjdzie nam 11 i to 11 dajemy na stronę liczb z minusem, czyli tu po prawej będzie działanie 2 minus 11. 2 minus 11 to minus 9. No i na końcu dzielę sobie jeszcze obustronnie przez to, co stoi przy x, czyli przez minus 4. A jeżeli nierówność dzielę czy mnożę przez liczbę ujemną, to zawsze muszę znak nierówności odwrócić. Także tutaj mi się ten znak odwróci, będzie x mniejsze równe. No i minus 9 jak podzielę na minus 4, to tak za bardzo się nie da, więc zapisuję w postaci ułamka, czyli to będzie po prostu 9 czwartych.